Witam, Mateusz, R C Maniacy Poznań. Słuchajcie, jesteśmy na Dziewiczej Górze. Zobaczcie to. To się po prostu w głowie nie mieści. Słuchajcie, kto liczy modele dzisiaj? Liczymy, nie? Chyba jeszcze nie wszystkie wiem, słyszałem, że na dole są. Nie pokazuję twarzy. Nad nami lata dron. Jest po prostu mega. Zaraz się wszystkiego dowiemy, ile sztuk jest nas. Powiem wam, o, <laughs> no, brakuje mi słów. Teraz się przemieszczamy na dół, na odcinek specjalny. Jest świetnie przygotowane, byliśmy tu już od ósmej rano. O, tu jeszcze jakieś... <laughs> Jeszcze się tutaj wleką. O, jest Szymon. Szymon, dawaj, dawaj! Jest Szymon z Automanii, ten odpowiedzialny za te piękne zdjęcia <laughs> mojego mini. Także dzisiaj, słuchajcie, jest kilku fotografów. Będzie po prostu mega. No. <laughs> Dobra. Pomagajcie mi. T R X szóstka, tak? Tu mamy aksjalka, tak? No dalej, lecimy. Strada, <laughs> ta dzielna. Tu mamy Sporta, T R X-a. Tu nie wiem. Aha, to twój. No to wiemy, Venturka. T R X-ik, Bronco. O, tu będzie po kolei, to nie będę mówił. A tu musisz powiedzieć. Co to było? Aksjal. No.
Kolejny aksjal.
Kolejny. Hej, moja Ventura. A.
Bara czy C X?
Co? Aha, dobra, trudna nazwa. <laughs> Tu mamy R G T. Bardzo fajny model, pierwszy raz go widzę, potem sobie zobaczę bebechy. Tu mamy Axiala, kolegi. Kolejny T R X. Ventura nowa dzisiaj. To maleństwo. Horizon jakiś, Horizon. Nie wiem, jak to się czyta. T R X, Ventura, Ventura. Tu mamy ukrytego T R X-a, nie? Tu C C. <laughs> Uśmiecha się. O, popatrzcie, tu górskie ochotnicze pogotowie ratunkowe. O! To jest ten... Zapomniałem, już wiem. Nie, no, tak. Lecimy. Eee, tu mamy tego, nie? Enduro element, nie? No. A to?
Taka chińska taka wersja.
Chińska wersja. Widać mocna zmota. I aksjal. I te malutkie. Wszystko. Jesteśmy już tutaj na trasie.
O, naszego D G C. Lecimy już od początku na, ty, na punkty. Już rolka za rolką tu idzie na tych pierwszym skręcie. Wszyscy legną. No. No, lecą, lecą sprzęty. C C mi odmówiło posłuszeństwa. Ja jadę moim złomkiem. Czekajcie, bo tak ten. Jest nas tutaj naprawdę sporo osób. Oczywiście. Świetnie. I lecimy. Ja wam pokażę, jak tu wygląda trasa. Tu jest początek dopiero. A jest cała dzisiaj o, przygotowana. No, tu na tym pierwszym widzę są wywrotki. Będziesz miał trudniej w niektórych miejscach. Tym na sześć, bo jest bardzo wąsko. No okej, wiesz, tam po prostu tylko popraw znaki, jakby ci się ten model piękny. Bardzo się cieszę, że przyjechałeś. Ja wiedziałem, że przyjedziesz. A reszta rodzinki? <laughs> Śmiał. <laughs> No tak. No. Fajnie, bo leży trochę śniegu. A co wam będę tutaj dużo mówił? Trasa jest obłęd. Tam na górze. No. Dzisiaj brakuje mi słów, brakuje mi słów. Nie wiem, co powiedzieć. Jestem w szoku. No. Jestem po prostu w szoku. Piękne wszystko. No, pomoc drogowa dzisiaj odmówiła posłuszeństwa. Trochę już, słuchajcie, emocje mi zeszły. Więc mogę coś dla was nagrać, bo po prostu czasami brakuje słów. Powiedz mi pod wrażeniem, nie? Ty chyba pierwszy raz tu, nie jesteś?
No pierwszy raz i ci powiem, że no zajebista trasa.
Tak, no wiem, się cieszę. Ty tym sześć na sześć, nie? Masz problem, bo wiem.
No w niektórych miejscach był problem, ale udało się przyjechać.
Ale to jeszcze nie jest koniec trasy.
Nie?
Nie, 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 tam jeszcze do dołu.
Ło, to powiem ci na końcu.
<laughs> No, a, no, ale myślę, że kół, drugie kółko też walniesz z nami, czy już...
<laughs> Myślę, że tak, zobaczę, która jest godzina i...
No. No, sorry, tak w niebo za, za ten, bo z tobą... No, a i jest nasz...
Zagadałeś mnie.
No, zagadałem cię. O, bardzo powolutku to dzisiaj idzie. Jest bardzo dużo modeli. O, kolega tu pierwszy raz, wiem, że ten sześć na sześć. Wiedziałem, że będzie miał tutaj problem z tym nawinięciem wokół drzew. A teraz tu nasze sławne. <laughs> Ha, ha. Zobaczcie to. O, przejedź, bo ja chciałem tutaj... Tu... I pięć dych, pięć dych za rolkę. Pięć dych za rolkę.
Pomóżcie tam, podratujcie model. I co, mieszczą się pod spodem? Ha, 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 ale czad.
To jest dodatkowa przeszkoda.
Krzychu! Rewela! <laughs> Tutaj utknęli, co niektórzy, ale warto poczekać.
Korki jak to w Poznaniu.
No.
No, udało się.
<laughs> Czad.
Jak będę musiał rozpakować moją beczkę, nie?
<laughs> Aha, bo ty masz tam y, z tego szpeju na tym. No. Naprawdę, słuchajcie, są takie emocje. Trasa jest mega długa. Tworzą się korki gdzie niegdzie. Tutaj spektakularne przygotował tutaj Paweł dla nas. Ja to tutaj skrzętnie pod liśćmi ukryłem. Xiaomi, przypomniałem sobie. Tak. Aha, i aparaturę żeście... On wychodzi w takiej aparaturze.
Nie, sparowaliśmy, wiesz?
Aha, czyli tam taki zestaw był.
Nie, nie. Dałem to Erykowi.
No.
Eryk z grupy wziął to wszystko, przerobił i generalnie on jest kupiony od Eryka, także
No to ja wiem, to ja wiem, ale po prostu on jest przerobiony na, na aparaturę.
przerobił.
Wiesz co, ja sobie to na zdjęciach, bo, bo ja tylko widziałem to na zdjęciach. A widziałem, Eryk sobie zbiera na, normalnego jeden dziesięć, więc e, wiem, że kolor chyba szykuje bardzo podobny. Ale co, jak sobie radzi, młody? Radzi sobie? Radzi sobie, no to super. <laughs> Kupujcie Xiaomi. No. Ja się dzisiaj naprawdę nakręcę. Film będzie chaotyczny, ale czegoś takiego się nie spodziewałem. Chyba około trzydziestu modeli jest. O, tam z kamerą to się nie zmieści. Tu będą rolki. Ja jeszcze nie przejechałem tego tutaj sławetnego.
Tak. Tak.
Nie wiem, która godzina, ale już chyba z dwie godzinki jedziemy, bo już półtora godziny. A słuchajcie, jeszcze nie dojechali co niektórzy do końca. A jeszcze, a jeszcze będziemy robili jeszcze jedno kółko. O, mój złomek. Ale sobie dzisiaj radzi niedzielnie. Lusterka już pourywane. Paleta się urwała. Ale damy radę. Kuba, pośmigałeś nim trochę, tak w tygodniu? A to widać, jak to wszystko ładnie tam. Dzisiaj, dzisiaj masz ciężko, bo zabrałeś dzieciaki, nie? <laughs> No, z dzieciakami masz ciężko.
Kolega, który przeze mnie się tu wkręcił.
Przez ciebie.
Przeze mnie. <laughs> Czekaj, nagram, bo też trochę mi już emocje, wiem. <laughs> A tam też kolega idzie właśnie. Szymon, kiedy kupujesz model?
Niebawem.
<laughs> Kupuj, kupuj. Powiemy ci co i jak. Szymon, słuchajcie, prowadzi stronę Automania Poznań. Taką o samochodach. Organizuje też czasem spoty samochodowe, ale mówimy o skali jeden jeden. Ale go tutaj poprosiłem. Dzisiaj mam nadzieję, że nie będziesz żałował, że przyjechałeś, bo tyle pięknych modeli zobaczyć.
Po dwóch godzinach spania po nocce warto.
No, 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 <laughs> to dobrze. Szymon, kiedy kupujesz model? Jeszcze raz się zapytam.
Niebawem.
Nie powiem.
Po ósmym za wypłatę.
<laughs> Pomóż mi za wypłatą. No, powiem wam, że to jest skręcające hobby. No. Jeszcze jak jest taka piękna trasa. Brakuje mi dzisiaj słów, naprawdę brakuje mi dzisiaj słów, ale to chyba mega pozytywne. Nic, słuchajcie, jadę dalej. I za chwilę jeszcze jedno kółko. Cały czas sobie liczymy punkty, miałem fajny pomysł z tym. Niektórzy tam już pod trzysta się zbliżają, ja mam chyba sto dziewięćdziesiąt?
Bo nie jedziesz.
Dobra, ale ja też muszę trochę pogadać, nie? <laughs> Aha. Chyba się zdenerwował model. Albo właściciel, nie wiemy. Tego się nie dowiemy. No to nie był model przeprawowy. I z tym szpejem sobie przejechał tam?
Lekko.
Lekko. To ja też idę się tam przejechać. O, tu kolega chciał się przedstawić. Czym jedziesz dzisiaj?
Eee, y, y, pogotowie górskie.
Aha, aha, już wiem, już wiem, już wiem. Znam twojego tatę.
Tak.
<laughs> Pokiwaj. Jak masz na imię?
Jaś.
Jaś, podoba ci się, nie? Dzisiaj? Super.
Jestem pierwszy raz tutaj.
Pierwszy raz i na pewno nie ostatni. Nie się pojawisz. Podoba się, fajna atmosfera, nie? Wszyscy uśmiechnięci. A modele się podobają?
Bardzo.
A który ci się dzisiaj najbardziej podoba, powiedz?
Chyba mojego taty.
<laughs> No to dobra odpowiedź. <laughs> Rewelacja, tak trzymać. Ja się bardzo cieszę, że dzieciaki, nie? Pokażę, pomachaj jeszcze raz. Hej! Chciałem powiedzieć tutaj kolega Paweł e, z synem, z Frankiem. Słuchajcie, przyjechali aż z Łodzi. Pisaliśmy na grupie Traxxas Polska i jestem w pełnym szoku. Bardzo dziękuję, że tu przyjechaliście. Mam nadzieję, że się podoba tutaj. <laughs> Ekstra, no, bo naprawdę taką trasę zrobić. Nic, słuchajcie, my lecimy drugie kółko, nie? Na punkty. Teraz już nie będzie zawali dróg chyba na trasie. Także lecimy, nie? O, widzę, pięć dych poszła rolka pierwsza. Dobrze, słuchajcie, no to lecimy. Nie ma co przeciągać. Podsumowując, bo tam nie mogłem, za duże emocje dzisiaj na Dziewiczej Górze.
Mega, mega wam dziękuję za tak liczne przybycie. Dziękuję Bąkowi za te piękne wlepy. Mieliśmy normalnie stoisko na początku. Mam nadzieję, że ktoś to na kamerze albo na zdjęciu uwiecznił. E, także rozdawałem wlepy. Zostało mi jeszcze ich bardzo dużo. E, modele świetnie się spisywały. E, poturbowane. Niektóre no, nie dojechały do końca trasy. Zrobiliśmy chyba po trzy kółka tak średnio. Trasa ma chyba z kilometr, więc po prostu e, mega. E, trzeba do, dokładnie kiedyś policzyć. Mega wam naprawdę wszystkim dziękuję. Dziękuję z ekipie z Łodzi za to, że chciało im się przyjechać. Do zobaczyska na następnym D G C. Hej, trzymajcie się.